Czy ta najsłynniejsza babcia w Białymstoku z pięknego muralu przy Skłodowskiej dobrze się miewa, pani Eugenia?
Myślę, że bardzo dobrze. Jak na swój wiek to prezentuje taki poziom energii, że ciężko jest uwierzyć, że ma dziewięćdziesiąt lat.
Czy odwiedza Up to Date Festival?
No, mogło być to zbyt duże przeżycie, jednak jest tam głośno, dużo ludzi. Może nas nie odwiedza, ale pomogła nam jak, jak mało kto.
W promowaniu po prostu zrobiła świetną pracę.
E, świetne to jest...
To za małe określenie.
Tak, to za małe określenie. Jest to fenomen tak naprawdę, bo pani Eugenia, mimo tego, że włożyła tyle serca i dała tyle ciepła i dobroci akcji, którą my jednak wymyśliliśmy, to sama czuje, że jest nam coś winna i chciała nam stawiać piwo, także <laughs> myślę, że to bardzo ładnie pokazuje, z jakim typem osoby mamy, mamy do czynienia.
Up to Date Festival, twoje dziecko, to takie fantastyczne coś, co powstało, rozwija się i w ogóle rozwija się wbrew wszystkim jakimś zasadom, bo jest jak taka kula śniegowa, która się napędza waszą pasją i waszą miłością. Ty jesteś chyba sam zaskoczony tym, jak to, jak to się przez dziesięć lat rozwinęło niesamowicie.
To jest pytanie, na które powinienem znać odpowiedź i od razu nawijać, ale mam chwilę takiego namysłu, bo, bo wiem, że dziesięć lat temu, kiedy to zaczynałem, w ogóle nie spodziewałem się, że to przybierze akurat taki kształt. Miałem wielkie wizje, wielkie marzenia, ale nie spodziewałem się, że właśnie takie kierunki obierzemy. A gdzieś tak w połowie drogi to mieliśmy taki moment, że było naprawdę trudno, żeby utrzymać ten festiwal, żeby on szedł w tym kierunku, w którym my chcemy, żeby szedł, żeby nie wchodzić w zbyt daleko idące kompromisy. I tak z perspektywy dziesięciu lat właśnie myślę, że największym sukcesem jest to, że on przetrwał, że przetrwały nasze ideały, nasz zapał do robienia tego i że ma to taki kształt właśnie, jaki ma.
To rzeczywiście chyba bardzo rzadkie w tych czasach, żeby się utrzymać, dlatego że, to, że, że w tym świecie bardzo często blokadą są pieniądze, brak budżetu i wtedy te ideały trochę muszą ulegać przycinaniu.
Tak, tak. To jest, no, to jest taki, tak, taki szczególnie wrażliwy aspekt organizacji takiego festiwalu, który jest no, autorski. To jest festiwal, który ma program określony, który tak naprawdę określiły nasze gusta. To ja nie boję się o tym mówić.
Gracie taką muzykę, jaką wy lubicie.
Tak, wiele osób mówiło mi, a człowieku, zaprosiłbyś tego i tego i tego, wszystkie bilety by się sprzedały, mielibyście spokój. A ja odpowiadam na to, że to nie o to chodzi, bo szczególnie w takim miejscu, w takim rejonie kraju jak Białystok, jak województwo podlaskie, my potrzebujemy robić coś, co nie tylko będzie, nie wiem, równało, próbowało dogonić Zachód, ale wręcz budowało coś swojego, jakieś swoją, jakąś swoją tożsamość, jakąś swoją markę, coś charakterystycznego, coś, co będzie pod pewnymi aspektami wyprzedzać to, co jest gdzieś indziej. I, i dlatego nigdy nie odstąpimy od tego autorskiego charakteru, bo też pewnie nie chciałoby się tego robić w tych warunkach po prostu. Jako organizacja pozarządowa mamy jednak dość mocno pod górkę.
My jako Geekstok uwielbiamy takich ludzi, którzy są autorscy, którzy działają w, w, w Białymstoku i robią coś rozpoznawalnego w kraju, ba, szerzej. Wy zbudowaliście markę. Sami mówicie, że może to taki butikowy festiwal, no bo on nie jest na poziomie takich wielkich, bo to jest, są trochę czasy festiwali, ale zbudowaliście markę, którą znają chyba wszyscy w Polsce.
No nie wiem, czy wszyscy, ale, ale jest to bardzo, bardzo miłe, kiedy mm, jedziemy na przykład do innego miasta, niekoniecznie jako festiwal, jako osoby prywatne i często ktoś mówi o Białymstoku i ktoś spontanicznie krzyczy up to date.
Może prawie wszyscy.
Up to date, tam jest up to date i to jest coś takiego, że wow, niby pracujemy nad, nad tym dziesięć lat i powinny być tego jakieś efekty, ale zawsze jest to takie miłe zaskoczenie i, i odczuwa się takie, takie poklepanie po plecach, że warto było jednak trochę popracować nad tym, żeby ta marka była znana.
Że to też jakby niesamowite, taki paradoks i taka cudowność tego festiwalu też polega na tym, że wy wcale nie stawialiście na, nie wiem, poważne na przykład agencje P R-owe, które przygotowują jakiś tam program promocyjny. To wszystko powstaje gdzieś w głowach pasjonatów, paru, paru osób i są takie efekty. Wasze filmy mają milionowe wyświetlenia te promocyjne. Przyjeżdżają goście, ja, ja sięgnę do paru statystyk, pięciuset artystów w tym czasie, każdego roku przynajmniej osiem tysięcy ludzi was odwiedza. No, w tym roku będzie to dłuższy festiwal, więc pewnie będzie jeszcze więcej ludzi. Znają was i cenią za granicą kraju. To też jest takie, taka dziwna droga, taka nietypowa droga, właśnie bardzo autorska.
Tak po dziesięciu latach podążania właśnie tą drogą, czasami mam taki, takie, takie myśli, że ale by było łatwiej, gdybyśmy mieli agencję, tak?
Tak, oni za nas robią to.
Fajnie, że wspomniałaś w ogóle o, o takim przykładzie pracy, bo to było coś zawsze nam obcego. Na początku nie było nas na to stać, w zasadzie dalej nas na to nie stać, ale to nam nie przeszkadza właśnie w dowożeniu czegoś, co jest um, Niekiedy wydaje mi się nawet ciekawsze niż to, co przygotowują agencje. No, agencje są przyzwyczajone do pracy z klientami, którzy mają raczej konkretne oczekiwania i są to takie typowo marketingowe, sprzedażowe często oczekiwania. My próbujemy budować przede wszystkim wizerunek i nasze działania marketingowe nie są ukierunkowane na sprzedaż. Dlatego nie mamy tego jarzma, które gdzieś tam wisi i nam, nam ciąży, że trzeba coś sprzedać, że musimy mieć efekt, musimy się rozliczyć przed szefem i dostarczyć statystyki. Nam zależy na tym, żeby przedstawić festiwal w takim świetle dokładnie, jakim chcemy, żeby ludzi zachęcić do udziału w kulturze, do trochę wyglądania szerzej, zaglądania dalej niż no, tak jakby to, co nam serwują na co dzień media, czy popkultura, czy co znajdziemy na feedzie, na Facebooku. Chcemy, żeby ludzie byli ciekawsi świata i żeby nasz region, nasze miasto też na tym korzystało, bo my zostaliśmy tu nie bez powodu, nie zostaliśmy tu z jakichś wyrachowanych powodów, to nie było żadnej kalkulacji, zostaliśmy tu, bo my chcemy tu mieszkać i dlatego robimy ten festiwal właśnie tu, gdzie ta nasza misja jest też doceniana, bo gdybyśmy robili to na przykład w Warszawie albo w Krakowie, to tam istnieją już podobne imprezy. Ciężko byłoby mieć taką prawdziwą misję, która jest w pewnym sensie osobista. A jeżeli jest to osobiste, to jest to, no, jest, mamy dużo motywacji, dużo chęci do działania. I
To miło to słyszeć, bo jesteś absolwentem Uniwersytetu w Białymstoku, który mógł sobie rzeczywiście wybrać inne miejsce do życia, ale ty świadomie, wy świadomie wybraliście, chcemy być tu i tu działać.
tak, znaczy ciężko jest mówić teraz z perspektywy czasu, tak jakby, że moje decyzje w wieku dwudziestu lat czy ilu były takie super świadome.
To jest tak świadomie do końca.
Ja wiedziałem, że ja nie chcę wyjeżdżać. To z, z całą pewnością mogę powiedzieć, że nie chciałem wyjeżdżać. Większe miasta, jednak ten pęd i, i jakieś takie parcie mnie nie przekonuje. Mam jeszcze to szczęście, że często wyjeżdżam też yy, grając i mogę poczuć inne miasta i powrót do Białegostoku jest zawsze ulgą. Także to jest znak, który to potwierdza, że jednak decyzja, która była podjęta lata temu, była słuszna.
Powrót do Białegostoku jest zawsze ulgą i przyjemnością. To jeszcze chciałam ci tylko tak na, na koniec powiedzieć o tym elemencie niesamowitym, tym, że wy e, na festiwal, który jakby generalnie, tak się wydaje, jest adresowany do młodych, potraficie zapraszać, zapalać i zwracać uwagę na pokolenie babć, dziadków. Skąd ten pomysł?
Oh. Pomysł zaczął się od pierwszego filmu promocyjnego, który szerzej wypłynął w dwa tysiące jedenastym roku. Tytuł jego to Takie coś możliwe jest tylko w Białymstoku. I w naszym zespole padła idea, żeby znaleźć jakiś fajny chwyt na to, żeby ludzi zaskoczyć.
I te słowo do słowa, i myślę, że finalnie to chyba Karolina Maksimowicz wpadła na ten pomysł, że słuchajcie, a co było, gdyby zapytać starych ludzi o festiwal? Pomyśleliśmy o różnych takich akcjach, jakoś ugrać to bardziej retro, może tu w tą stronę pójść, w tamtą, ale jednak to przeważyło i tak naprawdę ten film jest efektem jednego popołudnia spędzonego w parku, gdzie spotkaliśmy sporo młodych ludzi. Czarek Ficewski, Andrzej Bajgus i Robert Burzyński, który to, który to kręcił, poszli do parku i skręcili właśnie taki film, który no, chwycił.
Chwycił, zdecydowanie chwycił.
Chwycił. I um, dalej się zastanawialiśmy, jaki to ma potencjał. Tak jak naprawdę były takie rozmyślania, w którą stronę pójść też P R-owo i najpierw były żarty, że aha, aha, starsi ludzie, my to robimy muzykę, do której starsi ludzie w życiu by nie poszli, jest taki kontrast, to jest chwytliwe, ale potem jednak pojawiły się takie uczucia, że nie, nie ma co tego eksploatować, to nie jest, to nie jest spoko. Ale fajne było jednak tych ludzi szczerze zaprosić, bo my nie mamy nic przeciwko temu, żeby seniorzy przyszli na naszą imprezę. Co więcej, bardzo byśmy chcieli, żeby oni przyszli i zrozumieli i polubili. To jest ważne. Co powiem takiego, że po kilku latach pracy nad tym wczoraj dostaliśmy maila od pani prezes ogródków działkowych.
Może nie pocztówkę, ale maila.
Tak, od pani prezes, która prowadzi rodzinny ogród działkowy, to się tak chyba nazywa, tak, która powiedziała, że jest wzruszona tym, co robimy i że ma wielu seniorów, którzy prowadzą u nich ogródki działkowe i że bardzo by chciała dostać od nas materiały promocyjne, żeby ich te, też zachęcać do udziału w festiwalu. I to jest to właśnie, że, że mimo tego, że materia jest trudna, bo festiwal muzyczny z muzyką techno, z muzyką elektroniczną, z rapem może być postrzegany stereotypowo, to jednak udaje się to pokolenie zaprosić i ono autentycznie się cieszy z tego udziału.
Fantastyczne. Bardzo dziękujemy. Proszę przekaż od całej naszej redakcji i od y, wszystkich, którzy to oglądają, ukłony do pani Eugenii, wszystkich seniorów, którzy wam pomagają.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.